Radio eR YouTube Channel.
Dziś naszym gościem kandydat, dokładnie jedynka Sojuszu Lewicy Demokratycznej na europosła z naszego okręgu, Jacek Czerniak. Witam serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
W polityce znanej, funkcjonującej od wielu lat, można powiedzieć, że związany też od wielu lat z Lubelszczyzną. No, tak chyba też pan zaznacza chociażby w tej kampanii do Parlamentu Europejskiego. Aktualnie poseł, ale wcześniej samorządowiec, no, politolog z wykształcenia.
Zgadza się.
Wszystko się zgadza. Tak. No i też z próbą bycia już europosłem 2004, 2009, wtedy nie wyszło, to teraz wyjdzie?
No, jest takie polskie powiedzenie, do trzech razy sztuka być może z woli wyborców tym razem. Ja myślę, że ta nasza reprezentacja, którą wybieramy do Parlamentu Europejskiego z Lubelszczyzny, no powinna być przede wszystkim kompetentna, powinna znać problemy ziemi lubelskiej, regionu lubelskiego, no i na tych ludziach za te 5 lat, tych, których wyślemy, rozliczymy, co oni zrobili, no krótko mówiąc.
A o sobie tak pan powie? Kompetentny, działający na rzecz rozwoju regionu, znający problemy regionu?
No, ja myślę, że to nie będzie wyrazem braku skromności, ale tak jak pani redaktor powiedziała, ja zaczynałem od rady dzielnicy, można powiedzieć, później radny w mieście, później radny w województwie, dziś poseł na Sejm. No więc myślę, że te problemy związane z województwem są mi znane. No, zajmuję się tym zawodowo, można powiedzieć, i myślę, że znam problemy. Tak bym ocenił swoją znajomość w skali dość dobrej.
Czym będzie chciał się pan zajmować jako europoseł, jeśli ten mandat zdobędzie, jeszcze powiemy, ale też rodzą się pytania tego typu. Jacek Czerniak ucieka z polskiego Sejmu. Ucieka pan?
No i tutaj jest taka sytuacja, że tak, po pierwsze zostałem wybranym posłem, prawda? Zastanawialiśmy się, dyskutowaliśmy. Ja sam też myślałem, że to tak może być potraktowane, że kandydując do Parlamentu Europejskiego teraz już będąc posłem, to jakby jest traktowana ucieczka. No ale tak jest ta ordynacja nasza wyborcza skonstruowana do Parlamentu Krajowego. Jeżeli ja zostanę wybrany, to kolejny z listy, więc siłą rzeczy dana osoba będzie w parlamencie z naszej listy. No i no dzisiaj postawiliśmy na osoby, które mają już duże doświadczenie do Parlamentu Europejskiego. Osoby, które mają bagaż doświadczeń i no, decyzja była taka polityczna. Moi koledzy z województwa no, stwierdzili, że powinienem podjąć to zadanie jako przewodniczący wojewódzki partii. Ta odpowiedzialność polityczna na mnie spoczywa. Gdybym nawet nie kandydował, a ktoś by kandydował i był liderem, no to i tak odpowiedzialność polityczną bym ja ponosił jako ten, który jest szefem partii.
A tak osobiście chce pan być tym europosłem?
No, pytanie jest bardzo <laughs> ciekawe, ponieważ no tak, no, I mam i rodzinę, mam i to jest praca bardzo trudna, praca, trzeba być często i w Brukseli, w Strasburgu, więc no, czy chcę? No, myślę, że tak, no, kandydując powiedziałem, że chcę.
Dla społecznego dobra, jak wszyscy wierzymy, chyba że to jest złudzenie, czasami się okazuje, że jest. Proszę mi powiedzieć, czym konkretnie chciałby pan się zajmować, będąc tym europosłem?
Ja myślę, że było tak, bo ramy finansowe 14-20 zostały uchwalone, wspólna polityka rolna została uchwalona, więc można powiedzieć, że wszystko zostało zdecydowane, chociaż warto podkreślić, że Parlament Europejski jest jedyną instytucją, którą wybieramy w sposób bezpośredni, czyli obywatele idą i głosują, ale bardzo niechętnie.
Choć niechętnie, jak pokazują frekwencję.
Ja się zastanawiałem dlaczego, wiem dlaczego, dlatego, że te sprawy dotyczące przede wszystkim obywateli bezpośrednio są tu, w gminie, w mieście. A naszym rodakom wydaje się, że tam w Brukseli to wszystko zapada bez jakiejś decyzji naszych tutaj przedstawicieli, więc te kwestie jakby są odległe dla, a nic błędniejszego. Paradoksalnie właśnie tam stanowione prawo, te decyzje, te miękkie czy twarde dyrektywy czy zalecenia później wpływają na prawodawstwo krajowe. Więc no tak to jest, że kwestie znaczenia parlamentu rosną. No, warto, żebyśmy tych 51 mieli no, takich, z których bylibyśmy dumni jako Polacy, my wszyscy, w tym w regionie lubelskim również.
To wracając do tego, czym pan się zajmie, mówi, że polityka rolna i finansowa to już mamy ustalone.
No, jakby nie kończę tego, czym się zajmę, bo tak, bo to przede wszystkim trzeba było wszystko zrobić, żeby Lubelszczyzna się rozwijała, żeby tutaj powstawały miejsca pracy, bo jeżeli dzisiaj Lubelszczyzna tworzy około 4% PKB polskiego, a pod względem ludności my jesteśmy, mamy 5,7 mieszkańców całej Polski, 2,2 miliona ludności, więc to jest nieadekwatny wkład w produkcję PKB. Dlaczego? Ponieważ jesteśmy typowo rolniczym województwem, 53% mieszka na wsi, a produkt krajowy większy jest tworzony przez przemysł. My w produkcji przemysłu jako Lubelszczyzna mamy 2,5% udziału, więc o co chodzi? Żeby tu tworzyć miejsca pracy, żeby tworzyć atmosferę, żeby inwestycje, inwestorzy przyjeżdżali, żeby tutaj, żeby młodzi nie wyjeżdżali. To jest priorytet, myślę, chyba o tym wszyscy mówią, ale to i dobrze. Niech tak mówią i niech działają wspólnie, żeby te miejsca powstawały.
No właśnie, mówią, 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 ale jak pytanie jest, jak to zrobić z perspektywy bycia europosłem, to już chyba trudniej.
Po pierwsze jest przeznaczone z perspektywy Brukseli 4 miliardy euro na walkę z bezrobociem, prawda, dotyczącą też ludzi młodych, więc powstanie nowych miejsc pracy, to ja rozumiem jakieś fabryki. Powstanie nowych miejsc pracy to również te środki, które będą w perspektywie 14-20 tutaj spożytkowane, więc te inwestycje, ale również cała otoczka dotycząca przebranżowienia, powstawanie firm, no to, żeby młodzi ludzie po pierwsze mieli gdzie pracować, a jeżeli nie, to żeby własną firmę zakładali.
I to wszystko z unijnych?
No, z unijnych, ale przy pomocy państwa. I też państwo dzisiaj musi spełniać pewną rolę. Państwo nie może stać z boku i być tylko stróżem nocnym i tak dalej. Państwo musi też inwestować. Państwo musi, tak jak kiedyś Centralny Okręg Przemysłowy powstawał, także i dzisiaj muszą być to pomoc państwa i regulacje. No. Może to zabrzmi dziwnie, że powrót do jakby planowej gospodarki, ale w tym rynku dzisiaj, tym liberalizmie potrzebna jest rola państwa.
Rozumiem, że w związku z tym na tej liście wspierających są przedsiębiorcy, nie ma rolników wspieranych.
Rolnicy też. Rolnicy, dzisiaj naszą szansą województwa, bo tak mówiąc o tych dużych kwestiach, czyli finansach i polityce rolnej, przechodząc do polityki rolnej, szansą są po pierwsze gospodarstwa ekologiczne. Ta zdrowa żywność ekologiczna ma coraz większe znaczenie. Ona jest droższa, ale konsument już dzisiaj wybiera, pomimo tego, że musi zapłacić więcej za tę zdrowszą żywność, to z różnych przyczyn i zdrowotnych, i psychologicznych woli kupować tę zdrową żywność i to jest normalne. I tu właśnie, żeby te nasze gospodarstwa rolne były dofinansowane, bo dzisiaj my jesteśmy zagłębiem zarówno owoców miękkich, jabłka, maliny, eksportujemy. Tu pomoc dla tych gospodarstw, żeby powstawały grupy producenckie. One już powstają, kooperatywy, spółdzielnie, żeby tworzyć i żeby to eksportować na wschód, bo dzisiaj ten kierunek jest właściwy też na wschód, ale na rynek unijny.
Czyli te kwestie, a jeśli chodzi o określenie, ocenę też pozycji Polski w Unii Europejskiej, kondycji Polski w Unii Europejskiej, no i samą ocenę Unii Europejskiej.
Dzisiaj w tygodniku Polityka jest ocena, ja nie zdążyłem jeszcze ją przejrzeć, państw, 28 państw, jak się plasują pod względem gospodarczym, ale też i państw politycznie, jak struktury państwa działają. Wydaje mi się, że Polska tam nieźle stoi w tym rankingu, bo badane było, natomiast no, rola Polski w Unii, ona wzrasta, ale też musimy sobie zdawać sprawę, że żeby mieć cokolwiek do powiedzenia, bo jeżeli za rolnictwo dzisiaj w większości, można powiedzieć w skrócie, Francuzi odpowiadają i oni tworzą jakby większość do pewnych decyzji, to Polska, Unia na przykład energetyczna, ostatni pomysł premiera polskiego rządu, bardzo dobry, ale dzisiaj już podały wiadomości, że Putin przyjechał z Chin z kontraktem na gaz i to paradoksalnie pomoże Polsce, żeby tę Unię energetyczną, żeby ceny gazu były jednolicie dla wszystkich 28 państw, żeby to nie tak, że Niemcy mają własny interes gospodarczy, Francja własny, Włosi własny i my jakiś tam, prawda, też własny.
Dobry czy niedobry?
Trzeba, no Unia miała być solidarną taką, powiedzmy, tworem politycznym, który działałby na rzecz wszystkich, więc dzisiaj myślę, że między innymi ta Unia energetyczna będzie takim przykładem, jakie Polska ma znaczenie w Unii Europejskiej.
Sądzi pan, że ta Unia Energetyczna wypali, że tak powiem?
No i po tym kontrakcie Rosji z Chinami być może tak, chociaż no różne są te interesy, ubolewam, gospodarcze, prawda, bo dzisiaj gaz jest traktowany jako broń polityczna, ten kurek z gazem i to bezpieczeństwo energetyczne jest bardzo ważne. No my mamy też na Lubelszczyźnie, mówiąc w kontekście już wsparcia unijnego i odnawialne źródła energii, biomasę, słońce, wiatr, te wszystkie kwestie związane i dyrektywy unijne, które mówią przy produkcji energii elektrycznej, żeby były odnawialne źródła energii. Więc to też jest właśnie ten kierunek związany z rolnictwem. Kolejny.
Te kwestie są poruszane przez wielu kandydatów. To zapytam tak, a pana coś wyróżnia, czego nie mają inni?
A czy mnie wyróżnia? <laughs> No, trudno jest mi powiedzieć na pewno. Ja sobie zdaję sprawę, że jest kampania wyborcza, że narracja jest taka, że wszyscy mówią, chcą wszystkiego, miejsc pracy, dobra dla Lubelszczyzny, dobra dla Polski, no a później co 5 lat mamy, jeżeli mówimy o wyborach do parlamentu, mamy taką broń, że można to zweryfikować. To, co dzisiaj padło z tego studia, mówiąc kolokwialnie, bo zostało tutaj powiedziane, można za 5 lat sprawdzić, prawda? I tak myślę, zrobimy, bo media dzisiaj są władzą, która kontroluje władzę. No.
To skoro o tej kampanii, kogo pan się najbardziej boi w tym starcie do Parlamentu Europejskiego? Twój ruch jest największą dla SLD rywalizacją,
Konkurentem? No ja myślę, nie. Twój ruch poszedł w takie hasła, oni odgrzewają te hasła antyklerykalne, prawda, wolnych konopi, więc natomiast naszym, jeżeli badamy przepływy elektoratów, to najwięcej elektoratu naszego odpłynęło do Platformy Obywatelskiej. Tu jest, można mówić, nasza konkurencja, bo nie traktujemy przecież nikogo jak wrogów, tylko jak konkurentów. Natomiast Twój ruch ma swoją działkę i tutaj to nie jest nas, malutki, jeżeli już elektorat, na pewno najwięcej elektoratu przepłynęło do Platformy Obywatelskiej.
a sama lista SLD-UP, bo to jest tak naprawdę koalicja, pan jest liderem, no i chyba też liderem, bo najbardziej rozpoznawalnym, nie tylko dlatego, że ma pan pozycję numer 1, ale patrząc na całą listę, no,
Mhm, tak, komitet, tak. Ja myślę, że kandydaci są bardzo dobrzy, bo myśmy wszyscy, bo myśmy starali się to podregionalnie. Biała Podlaska, doktor Głowiński, Zamość, pani Greta Miarowska, Irena Kurzępa, Chełm, Wacław Cichosz, Łuków, pani Gołaska, cały region, Lublin, profesor Kowalewska, więc Ryki, tak, cały region, każdy w swojej części województwa pracuje na rzecz całej listy, bo to się sumuje później wyniki i myślę, że lista jest bardzo dobra, naprawdę.
czyli cały region. Lista SLD, proszę mi powiedzieć, SLD-UP, tak uściślijmy. Jakie ma pan hasło w tej kampanii?
Silna Lubelszczyzna w silnej Europie. To jest moje takie credo. Chciałbym, żebym był właśnie z tego dumny, bo ja jestem dumny, że ja pochodzę, że mieszkam i pochodzę z Lubelszczyzny, że tu żyję, tutaj funkcjonuję i chciałbym, żeby mój region i Polska były naprawdę rozpoznawalne, były tak traktowane w Unii Europejskiej, jak należy.
A silna Lubelszczyzna to marzenie?
To marzenie, które można zrealizować, bo wszyscy mamy marzenia, jak ktoś powiedział, tylko z marzeń powstają realne działania i dzisiaj to jest moje marzenie, być może za chwilę będę miał więcej osób do tego marzenia i zrealizujemy go.
A silna Unia Europejska to fakty, czy też marzenia?
To w pewnym sensie fakty, a chociaż dzisiaj, jeżeli mówimy o silnej Unii, to niestety muszę powiedzieć, że Unia to jest dzisiaj Unia dwóch prędkości, strefa euro i poza strefą euro państwa, które są, bo wszelkie decyzje najważniejsze z punktu widzenia Unii wszystkich państw zapadają w strefie euro. Dzisiaj no wiadomo, że Znaczenie podstawowe mają Niemcy, to gospodarka największa Francja, więc tutaj myślę, żeby wyrównać te prędkości, wyrównać nasz dystans jako Lubelszczyzny do całej Unii, bo jesteśmy jednym z 20 najbiedniejszych regionów jako Lubelszczyzna w Unii Europejskiej. To mamy wiele do zrobienia.
Mnóstwo, można powiedzieć, a Polska w tej strefie euro?
Ja myślę, że ta strefa euro to tak, trzeba spełniać kryteria, inflacja, wzrost gospodarczy, deficyt i trzeba przekonać społeczeństwo. Dzisiaj większość społeczeństwa mówi, że nie wchodzimy do strefy euro, bo mówimy tak, zamienimy złotówkę na euro, ceny pójdą w górę i marzeniem naszym jest również oprócz tego, żeby wejść do strefy euro, ale żeby zarabiać, zarobki wyrównać do strefy euro. Niech społeczeństwo widzi, jakie są plusy, jakie minusy. Trzeba dyskutować, trzeba rozmawiać ze społeczeństwem i po decyzji większości, że tak wchodzimy, trzeba wprowadzić euro do Polski.
Czyli kiedy?
No, spełniając te kryteria z Maastricht i ja mam nadzieję, że na pewno pod koniec tej perspektywy ta kwestia już będzie rozstrzygnięta, czyli 20 rok.
Czyli dosyć szybko to...
Donald Tusk zapowiadał, że wejdziemy w Krynicy, pamiętam chyba w 2012, więc jest 14, dzięki Bogu, <laughs> więc tak to wygląda.
Więc tak to wygląda. Zobaczymy w takim razie, jak będzie wyglądało w dalszej kolejności. Zawsze w rozmowie z naszymi kandydatami zadaję, to nie jest pytanie w zasadzie, tylko jest taka możliwość zaprezentowania siebie już według konkretnie swojej woli. Trzy powody, dla których warto oddać głos na danego kandydata, na Jacka Czerniaka. Dlaczego by warto?
Po pierwsze znam problemy Lubelszczyzny, regionu, miasta, po drugie mam doświadczenie samorządowe, parlamentarne i po trzecie znam język angielski i uczyłem się języka francuskiego.
I rosyjski podobno.
Rosyjski też. No, moje pokolenie pani nie uczyło się <laughs> tego języka, także i też język rosyjski, zapomniałem, bardzo dobra podpowiedź, język rosyjski też jest ważny ze względu na nasze stosunki ze Wschodem.
A też. Powinien być wykorzystywany. Te stosunki ze Wschodem to tak nie za bardzo, również Unii wychodzą.
Nie za bardzo. Też Unii, ale też i my powinniśmy jednym językiem mówić z Unią co do Wschodu, ponieważ te restrykcje, które ewentualnie wejdą, to będą dotyczyć Polski, naszych przedsiębiorców, nasze firmy też i na Lubelszczyźnie. I dzisiaj powinniśmy te relacje gospodarcze budować na zasadzie takiej pragmatycznej, bo jabłka eksportujemy do Moskwy, już jest embargo na wieprzowinę, za chwilę się okaże, że służby fitosanitarne Federacji Rosyjskiej uznają, że jabłka nie spełniają wymogów, maliny i tak dalej. No trzeba, oprócz polityki takiej czystej, trzeba też politykę gospodarczą, no więc te relacje poprawne z sąsiadami, ale też oczywiście oparte na szacunku i dobre relacje gospodarcze.
To 2014 ten mandat do Europarlamentu będzie dla Czerniaka?
Będzie to <laughs> dla listy Sojuszu Lewicy Demokratycznej UP.
Aha. A jak nie będzie, to co? Samorząd czy dalej parlament?
Parlament? No parlament. Ja rozpocząłem pracę w parlamencie pierwszą kadencję, więc już mam po tej połówce kadencji pewne przekonanie, pewne doświadczenie i wiem, jak te pewne sprawy, będę dzisiaj posłem w opozycji, prawda? Jak te sprawy proceduralne, jak te sprawy wszystkie regulaminowe przeprowadzone są. No, Przede mną również jako szefa organizacji partyjnej przeprowadzenie wyborów samorządowych na jesieni, bo też będziemy walczyć walczyć w cudzysłowie o to, żeby nasi kandydaci właśnie też zwyciężali.
Najbliższa walka już w tę niedzielę, 25 maja, wybory do Parlamentu Europejskiego. Również startuje jedynka Sojuszu Lewicy Demokratycznej na europosła z naszego okręgu Jacek Czerniak. Mogą Państwo decydować teraz.
Dziękuję bardzo. Tak, ja dziękuję bardzo. Ja, proszę Państwa, nie będę namawiał Państwa, żebyście głosowali na mnie, ale namawiam was bardzo gorąco, żebyście poszli 25 maja i wybrali najlepszych waszym zdaniem, bo frekwencja, proszę Państwa, decyduje o liczbie mandatów w poszczególnym okręgu. Idźcie do wyborów.
Zachęcamy również. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Aby subskrybować nasz kanał, kliknij ikonkę, która pojawiła się na ekranie.